Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika, w takiej troszkę innej perspektywy. Czy iść słuchać i iść za tym, co, co słyszymy, tak? Czy słuchać i czy ufać swoim emocjom i czy podążać za tym, co, co nam mówią te emocje. Takie dziwne pytanie trochę, bo właśnie w całym tym światku terapeutyczno-rozwojowym mówi się właśnie o tym, że tak, że emocje są bardzo ważne w naszym życiu, one bardzo nas um, przybliżają do siebie, do tych naszych prawd, że czujemy to, co czujemy i faktycznie no, z tym się nie dyskutuje, co czujemy i, i emocje są, niosą w sobie bardzo ważne informacje na temat taki, jak, jak my się czujemy w tej rzeczywistości, w której jesteśmy. I to wszystko jest prawda i absolutnie nie zaprzeczam temu. Tak, tak to jest. Natomiast jest jeszcze jeden taki trochę głębszy temat i dzisiaj właśnie go chcę poruszyć. Chodzi o to, że jeżeli czujesz jakąś emocję yy, i to są takie sytuacje, kiedy się nadmiernie czuje jakieś emocje, to może to być informacja o, o rzeczywistości, która kiedyś się zdarzyła w przeszłości. Nie? Także mówimy o tym, że, że emocje są informacjami, nie? Jak, jak się czujesz w, w tej danej sytuacji. Może być coś takiego, że ty poczujesz ogromne wzburzenie w jakiejś sytuacji i informacja nie będzie o tej danej sytuacji, tylko informacja będzie z przeszłości. Klasyk gatunku, kiedy wkurzasz się na szefa albo szefową w swoim, w swojej pracy, w swoim dziale, że po prostu tam, nie wiem, jest zbyt ostry, wymagający i tak dalej, i tak dalej. Bardzo cię to pobudza, bardzo cię to wkurza, albo wręcz przeciwnie, doprowadza cię do wielkiego stresu, smutku, depresji, bezsilności, bezradności, coś tam, coś tam, coś tam. I wydawałoby się, że to są emocje z tu i teraz. Nie? Wydawałoby się, że, że, że faktycznie ta osoba wywołuje w tobie takie różne stany emocjonalne. No i w tym momencie trzeba by było się zatrzymać, bo jeżeli te stany emocjonalne są bardzo y, takie silne, powiedzmy, to jest tutaj może tkwić właśnie pułapka, że te emocje, one nie mówią o tej konkretnej sytuacji, chociaż pośrednio pewnie tak, ale one bardziej nas odsyłają do przeszłości, do tego, czego doświadczałaś jako mała dziewczynka, No przy swoim na przykład, przy swoich opiekunach, przy osobach tobie bliskich, które się miały tobą zaopiekować, miały pewną władzę nad tobą. Tak, jako dzieci, jak, jako dzieci jesteśmy y, zależni od osób dorosłych i właśnie tam mogło być to, co ci się odpala przy twoim szefie albo szefowej. I popatrzcie, to idzie tak dwutorowo. Nasza rzeczywistość, jeżeli mamy te emocje nasze, nie, jakby nie przyglądamy się im na bieżąco, a jako dzieci doświadczałyśmy, jako dziewczynki doświadczałyśmy różnych trudnych sytuacji, takich emocjonalnie wymagających i tam się nie przyglądałyśmy temu, to nasza rzeczywistość jest taka trochę podwójna, bo na wierzchu rozgrywa się tam nasze życie dorosłe, a pod spodem może być dużo nierozwiązanych y, rzeczy, do których ta rzeczywistość nas będzie odsyłała. Czyli tak jak w tym przypadku szefa, szefowej, która jest, nie wiem, wymagająca albo wymagający, i ty reagujesz nadmiernie, nadmiernym pobudzeniem, nadmierną złością, nadmiernym lękiem, nadmiernym wstydem, co tam jeszcze masz, to, to ta rzeczywistość zewnętrzna będzie cię odsyłała tak naprawdę, bo to, to, to dziecko się będzie tam odzywało. To to niezobaczone będzie się odzywało. I właśnie, czy ufać tym emocjom? Chodzi mi właśnie o ten, o taki, taki niuansik, nie? Że tak, no, jeżeli czujesz na przykład lęk, frustrację, złość i tak dalej, i tak dalej w tej danej sytuacji, to znaczy, że to czujesz, no i jeżeli czujesz, to to jest prawdziwe. Tylko pytanie, czy to cię odsyła jeszcze do przeszłości. Jeżeli tak, to na tym, na tym poziomie pod spodem trzeba będzie popracować. Tu na wierzchu to, że ty y, jakoś albo ogarniesz się z tym szefem, albo yy, nie wiem, nawet zrezygnujesz, możesz zrezygnować z pracy, możesz się wycofać w ogóle z tego jakiegoś tam, nie, z tej, z tej relacji, ale to ci prawdopodobnie nic nie da. Bo, bo słuchanie po powierzchni mało kiedy coś tam daje nam do, do, do znaczy i to tutaj nam chodzi o to, nie, że słuchanie po powierzchni daje efekty po powierzchni. Natomiast jeżeli emocje cię odsyłają w głąb, to, to tam trzeba tego posłuchać. I to jest taka praca znowu, no i wyszło znowu, że trzeba sobie sięgnąć do, do swoich tam dziecięcych części, które pewnie jeszcze gdzieś się tam odzywają. Więc Kończąc, czy ufać swoim emocjom? Tak, ale w momencie takim, kiedy ty jesteś w stanie też rozróżnić, które emocje gdzie cię prowadzą. Czy te emocje, które się pojawiają na przykład w miejscu pracy, nie? To już tak odnosząc się do tego przykładu wcześniejszego. Jeżeli one się pojawiają się w miejscu pracy, to pytanie drugie, czy one cię nie odsyłają, czy ich jakby um, moc, nie, nie jest z przeszłości. Bo jeżeli cię coś tam odsyła do przeszłości, to y, na powierzchni tego nie załatwisz, to to musisz załatwić w, w głębi, w sobie. No i trzeba się będzie cofnąć do tych wcześniejszych doświadczeń. Y, bardzo Cię zachęcam do takiej pracy badawczej trochę, do przyglądania się. Co to za emocje, jeżeli tak, jeżeli są silne, to skąd one pochodzą? Czy z sytuacji z dzisiaj, z tu i teraz, czy z sytuacji z przeszłości? Bo jeżeli nie, to ci się to będzie rozjeżdżać. Jeżeli tego nie, nie, nie określisz też, to ci się będzie rozjeżdżać teraźniejszość z przeszłością. I no, nad tym trzeba też popracować. Przyglądaj się swojej rzeczywistości, gdzie cię ona zabiera. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!